Dzień dobry, tu Jinrago. Poznamy Paladyna, ale zanim e, zaczniemy, no to pożegnamy się z moim ekiem i musimy omówić sobie trochę spraw dotyczących e, ogólnie tych odcinków tego Paladyna. I tutaj będzie trochę shotów, jak dobijałem ten pięćsetny level na eku, żeby po prostu czymś zająć ekran w tym czasie, kiedy będę omawiał tą sprawę. Oprócz tego parę innych tam jakichś shotów, które są e, no, dodatkową informacją do tego, co tutaj będę tutaj mówił. I dobiłem pięćset level na eku, tak jak tutaj widać, i stwierdziłem, że zaczniemy grać sobie po prostu na nowym serwerze, jak wystartuje nowy serwer, yy, Paladynem. I miałem Paladyna na trzysta levelu z dobrymi skillami, sto dwadzieścia siedem dista, na którym mogłem sobie grać i też dobić pięćset level, ale stwierdziłem, że zaczniemy po prostu grać na nowym kompletnie serwerze i zobaczymy, jak to jest grać na nowym serwerze, na serwerze, na którym nic nie ma, nie ma ekonomii, nie ma itemów na markecie, nie może nikt robić kryta, nie może wam nikt nic robić, Tibia coiny są nic nie warte. I to nie jest tak, jakbyście zaczynali z, powiedzmy, ja sobie założyłem, że mając tysiąc pięćset coinów pójdę na nowy serwer i oszczędziłem sobie te, e, tysiąc pięćset coinów i, po, i, i czekałem na nowy serwer, aż on wystartuje. No i na takim serwerze jak Bona, Secura, Damora, mając tysiąc pięćset coinów w tym momencie, żebyście chcieli wystartować, e, z takim harem na od zera, no to kompletnie inaczej gameplay, e, który tam widzicie, by wyglądał. Byście poszli do depo, sprzedali trochę coina, kupili sobie wszystkie itemy, narobili imbu na trzecie poziomy, ktoś by wam zrobił i byście mogli pójść i robić P G i się przebijać z tymi levelami do leveli takich, gdzie zaczęlibyście już robić jakieś profity i, i sobie profitować, a na nowym serwerze no musicie sobie radzić w jakiś trochę inny sposób, musicie ko-, trzeba kombinować. Już nie mówiąc o tym, że wszyscy, którzy w tym momencie zaczynają na serwerze, są na tym samym prze-, przedziale levelowym, czyli wszystkie te respy na te mniejsze levele, wszyscy tam są. To nie jest tak, że jak na przykład wpadniecie teraz na jakiś taki serwer, gdzie sobie pójdziecie na jakiegoś respa na niższy level i tam nikogo nie będzie. Tam wszyscy teraz, wszyscy w tym momencie tam grają, bo wszyscy mają ten sam przedział levelowy co wy. Więc im więcej coinów macie, no tym szybciej zrobicie P G i się wyekspicie na jakieś tam większe levele i tak dalej. Ale ja tych coinów jakoś specjalnie dużo nie miałem, bo posiadanie tam tysiąc pięćset coinów na rozwinięcie hara to na nowym serwerze to nie jest jakaś specjalna, e, kwota pi-, pieniężna, szczególnie że próbowałem tych coinów wydawać jak najmniej. To był mój taki, e, koszt, e, te coiny miały mi starczyć na bardzo długo, to nie miało być na tydzień czy, czy, czy coś, to miało być na rozwinięcie tego hara do sto pięćdziesiątego, dwusetnego levela, więc, ym, normalnie mając większe levele możecie chodzić na bossy i próbować farmić rarki, ale jeżeli ktoś nie posiada takich większych leveli, no zawsze może zrobić tak jak ja, e, asekuracyjnie farmę, trzydziestych piątych leveli na eventy gotowania i pozostałe eventy i po prostu przygotować się w trakcie roku, jeżeli czekacie na taki serwer, jeżeli chcecie zacząć na, na pewno na nowym serwerze, nie tylko na chwilę, tylko chcecie po prostu tam grać dłużej. I ja robiąc po prostu gotowanie, miałem nafarmione itemki na gotowanie, miałem, e, jak to się mówi, tu są szoty z jakiegoś mojego filmu właśnie o gotowaniu, który podlinkuję pod spodem, bo niektórzy mogą nawet nie wiedzieć, co to jest event na gotowanie. I mając taką armię właśnie trzydziestych piątych leveli e, na różnych serwerach, po prostu porobiłem event gotowanie, porobiłem też event na Devorgę trochę wcześniej, no i jakoś tam się oszczędziło takie zbędne tysiąc pięćset coinów, które mogłem sobie pozwolić, żeby wydać właśnie na tym paladynie, żeby go wylewelować do takiego levela, gdzie on mi już zaczął, powiedzmy, zarabiać hajs i odrobił te tysiąc pięćset coinów i później po prostu sam się rozwijał, to co zarabiałem przeznaczałem na grę, czyli wszystko to co zarabiałem na tym paladynie, wszystko było przeznaczone na grę, czyli na boosty, na itemy i, i tak dalej, i tak dalej, więc nie używałem żadnego real hajsu, nie dostawałem nic od żadnych widzów, bo ja nie streamuję, wszystko po prostu samemu zdobyłem, wszystko od tego pie-, pierwszego levela do pięćset levela, które zobaczycie, mam nadzieję, na tych filmach. Zdobyłem samemu swoją po prostu grą i ja jakimś super graczem nie jestem i wcale dobrze nie gram, a szczególnie paladynem to naprawdę jakoś specjalnie grać nie potrafiłem, bo w większości przypadków grałem ekiem, a paladynem to grałem kiedyś, bardzo dawno temu, jak się jeszcze grało single target, więc zaczęliśmy sobie po prostu na nowym serwerze i jak to było, zobaczycie właśnie tutaj. Dzień dobry, tu Jinrago, tutaj powtórka, jak ktoś nie oglądał intro i przeskoczył do tej części, no to e, tutaj właśnie zaczynamy naszą przygodę paladynem. I dla osób, które nigdy nie grały w Tibia albo nie grały bardzo długo, to jest taki nowy Rookgaard, nazywa się Dawnport i przechodząc tu przez te takie właśnie przejścia, e, wybieramy klasę, którą będziemy sobie tutaj na początku grać na tym Rookgaardzie do tego ósmego e, levela. Ale ja przechodzę przez wszystkie te bramki, ponieważ dają one darmowe potki, tak jak widzicie, więc przejście przez nie po prostu nazbierałem sobie wszystkie potki, odebrałem sobie wszystkie potki, żeby później po prostu wyjść z miasta i zacząć klepać i, i po prostu wbijać ten ósmy level jak najszybciej. Można sobie otworzyć taki pasek bar tutaj na dole, można ich mieć dwa nad sobą i ustawić sobie właśnie te potki, tak jak widzicie, i używając F jeden, jakie, pod jakiego hota chcecie i dając opcję use on yourself, w tym momencie naciskając ten przycisk będzie wam wypijał ten potek, więc nie trzeba tak jak kiedyś używać potka i na siebie, potka i na siebie, tylko po prostu wciskacie przyciski i się leczycie. Tak samo można chodzić wsadem, można zmieniać target spacją, można naprawdę dużo różnych opcji poustawiać. Pokażę wam niektóre z tych opcji.
Te, o które najczęściej mnie pytacie pod filmami czy coś, ale nie, nie wszystkie, więc musicie naprawdę bardzo dużo opcji sobie samemu ogarnąć albo poszukać jakichś filmów, na których będzie to pokazane i wyjaśnione bardziej, na przykład powrót do gry po dłuższym czasie czy coś. Ja wiem, że na przykład Maxigashi ma dużo takich filmów z różnych poprzednich update'ów, gdzie wyjaśnia, co się zmieniło, co dodało w, w danym update'cie nowym, więc jeżeli ktoś tam szuka więcej takich informacji szczegółowych, to u niego na kanale e, może sobie znaleźć te filmiki i tam bardziej się wczuć w to, jak to ma wyglądać i co tam pododawali w tej Tibii i jak ta Tibia wygląda. No i tutaj właśnie trochę pokażę Wam tych opcji. E, na przykład zaczniemy od tego, że tutaj możecie sobie poszerzyć ten pasek i tutaj pootwierać takie opcje jak właśnie skill, V I P, em, i, i zaraz zobaczycie powoli tutaj, bo za szybko mówię, V I P, oprócz tego battle i w battle też, em, jest party battle i tak dalej. Jest w battle macie takie podopcje, że możecie sobie wybrać, co chcecie, żeby było widać w battle, czy chcecie, żeby było widać innych graczy, żeby było widać summony, żeby było widać N P C-ów. No jak chcecie, to sobie poustawiacie, tak żeby wam było to wygodnie. Oprócz tego mamy Hunting Analyzer i tutaj mamy różne opcje. Jedno, Hunt Analyzer jest najważniejszą w sumie. Drop Tracker jest bardzo fajną opcją. Możecie sobie wpisać wartość przedmiotu, jaki będzie wypadał i na przykład ja wpisałem dwieście G P i wtedy w tym momencie wszystko, co kosztuje więcej niż dwieście G P, będzie się Wam tutaj pojawiać. Oprócz tego można podzielić sobie ten pasek tutaj na dwie części i wtedy macie z lewej strony na przykład World Chata czy tam, e, Local Chat i z prawej strony macie lot i wtedy możecie normalnie pisać po lewej stronie, ale cały czas widzicie, co Wam wypada. Więc to jest też bardzo ważna sprawa. Oprócz tego w opcjach wiele osób się pyta, skąd te takie właśnie tutaj te arcze takie z boku, właśnie to co teraz widzieliście, to to tu właśnie możecie sobie włączyć tutaj. Ehm, można sobie na stałe włączyć światło, tak jak ja, e, widzicie, możecie usunąć sobie ten pasek życia stary tutaj, co jest pod ma-, minimapką, nie musicie tego tam mieć. Możecie sobie włączyć takie duże tam u góry, ja tego nie lubię, ale, ale możecie mieć takie u góry, możecie przesunąć na bok, no kurczę, jest bardzo dużo opcji. Musicie sobie to poogarniać samemu, poustawić sobie klienta tak jak chcecie, żeby wam to, e, pasowało. No i później jak już to porobicie, to wychodzicie i po prostu klepiecie wszystko, co, co się da i co się rusza, no bo trzeba walczyć o moby, no bo to jest jednak pierwszy dzień serwera, wszyscy zaczęli grać, wszyscy chcą zabijać, wszyscy chcą mordować i, i jednak wszyscy chcą wyjść jak najszybciej z Rookgaardu i jest więcej ludzi niż mobów, więc po prostu idziemy i klepiemy co się rusza, żeby jak najszybciej po prostu się przebić z tym levelem i się stąd wydostać i zacząć po prostu naszą przygodę na mainlandzie i, i, i tutaj nie być. Im szybciej wyjdziemy, tym, tym lepiej dla nas, nie?
No i tak sobie tutaj właśnie widzicie, no tutaj nie będę tłumaczył, co to są za respy, to są po prostu jakieś tam respy po, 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 w podziemiach, gdzieś tutaj zawędrowałem i po prostu jak najszybciej się przebijam, wybijam coś i w końcu jak wbiłem ten ósmy level, to udajecie się z powrotem do miasta, udajemy się tutaj do wyroczni, e, przeprowadzamy z nią rozmowę, jaką e, klasą chcemy grać, wybieramy paladyna i tutaj przechodzimy przez te drzwiczki, odbieramy nasze podstawowe E Q i, i udajemy się na statek i wybieramy miasto, do którego chcemy popłynąć. Ja wybrałem miasto Liberty Bay i pierwszą rzeczą, jaką poszedłem, to jak tam dojechałem, to poszedłem kupić podstawowe czary i tutaj właśnie e, kupiliśmy sobie te podstawowe czary za, jakieś, za ten hajs, co tam jakoś tam udziergaliśmy na tym samym początku, a później poszliśmy do, Adventure, do Temple, e, odebrałem e, Adventure Stone, który jak po użyciu w Temple przenosi nas do takiego miejsca, co się nazywa Adventure House i tam na dole są offline treningi, statueczka do trenowania, można tutaj odebrać daily, daily rewardy i mamy tutaj też takiego N P C, który za darmo nas przeniesie parę razy do innych miast i tam kupiłem sobie łuk do trenowania i spaliłem jeden łuk do trenowania za Tibia Coiny, więc yy, podbiłem sobie trochę skilla i udałem się na Ratwormy, yy, pozarabiać trochę golda i właśnie powbijać te pierwsze levele, żeby no po prostu jakoś to wystartowało i miało ręce, nogi. Jak trochę pobiłem już te Ratwormy, no to udałem się kupić trochę więcej czaru, czarów. Później znowu spaliłem jeden łuk. W sumie spaliłem tylko dwa łuki na start, nic więcej. Nie planowałem wydawać Tibia Coinów na start. Wiedziałem, że pójdzie dużo hajsu na potki później z shopu, więc wolałem się ograniczyć do tych łuków. No i udałem się na Bonelordy, lubię Bonelordy i chciałem sprawdzić, jak to będzie szło na tych Bonelordach. Szło bardzo fajnie, dużo lota wypadało, trzeba było chodzić do miasta, ale zaatakował nas raid na Quar, więc po drodze musiałem wyjaśnić jedną Quarę, uciekłem do depo przed drugą. No i tutaj właśnie wracając z powrotem na Bonelordy, ta Quara była dalej i stwierdziłem, że ją wyjaśnię. No ale nie wyszło i ona mnie wyjaśniła. No i udaliśmy się <laughs> znowu na Bonelordy, tym razem we dwójkę z Maxigashim. Ale stwierdziliśmy, że z Bonelordów pójdziemy sprawdzić, jak będą nam szły korymy w podziemiach, w, jak to się nazywa, w kanałach w Liberty Bay, no i, no i nie wyszło. Jednak bez stealth ringa jakiegoś, bez E Q, bez skilli to na tym takim levelu to no, ciężka sprawa i no i też szybko wróciliśmy do Temple. No i tak jakoś stwierdziliśmy, że idziemy na innego respa, sprawdzić jakieś inne respy, udaliśmy się. Statki są drogie, więc można to za darmo po prostu skorzystać z tego serwisu, tego chłopa tutaj i on nas przeniesie do jakiegoś tam miasta, które sobie wybierzemy i nie stracimy wtedy golda. No i znaleźliśmy jeszcze jednego oponenta, który nam pomagał i poszliśmy expić na trzech tomb. Ale później przenieśliśmy się na Horestis Tomba, gdzie po prostu było mało respa na pierwszych levelach i chcieliśmy się wbić na piętro minus trzy. No i nie skończyło się zbyt dobrze to dla nas. Umieraliśmy tam za często po prostu. Na tych levelach jednak deski nie bolą i to jednak e, szybko się odrabia, ale jednak stwierdziliśmy, że pójdziemy robić Stealth Ringa, może jednak się przydać bardziej i uratować nam życie. E, tutaj wzięliśmy sobie jakiegoś taska na jakieś tam tarantule czy coś, ale ugryzli Adamsa i poszliśmy robić stare questy, takie stare tibijskie te questy, na przykład na Life Ringa, tu pod hajs, a stamtąd poszliśmy e, zrobić rubinki tutaj i wyjaśnić dwa smoki, gdzie to jest nie lada wyzwanie na takim levelu, może to być śmieszne, ale jednak na takich levelach to, to potrafi pokarać, więc e, to nie są jakieś łatwe oponenty. I, no i tutaj właśnie zdobyliśmy trochę tego, później udaliśmy się na cyklopy, ale wszędzie byli ludzie, no wszędzie, wszędzie, wszędzie ludzie, wszędzie, gdzie się nie, nie pomyślisz, że może być fajnie czy coś i przyjdziesz i tam ktoś jest. Więc to jest ten problem tych pierwszych dni serwera, że wszędzie są ludzie, bo wszędzie wszyscy mają ten sam przedział levelowy i wszyscy robią to samo co ty. No i stwierdziliśmy, że weźmiemy sobie Minotaska i ten Minotask, jak to się nazywa, przy okazji tutaj jest też do zdobycia Steel Helmet. Więc zdobyliśmy sobie też Steel Helmet, co to usprawniło nam trochę E Q, bo no, no jak no wiadomo, na nowym serwerze, pierwszych parę godzin serwera to za dużo nie ma do kupienia, nie ma E Q na sprzedaż, nie ma za bardzo nic do kupienia. Poza tym nawet jak coś jest, to kosztuje takie kosmiczne kwoty pieniężne, że, że po prostu się tego nie opłaca e, kupić, moim zdaniem. Więc jak się tam nie ma jakichś aspiracji biegania po topkę. Później zdobyliśmy sobie właśnie Pickaxa na dostęp na Yalahar. Udaliśmy się od razu też tutaj zrobić Mummy Quest na właśnie Venorę. To też było bardzo ciekawą, ciekawym doświadczeniem, tak wpaść na takich pięć mumii na tym levelu, ale, ale, jakoś, ale jakoś się udało. Też zdobyliśmy w międzyczasie Dwarven Shielda. Chcieliśmy później pobić jeszcze trochę tych beholderów tutaj po u góry, ale tu jakimś cudem był G S. Nie wiem, jak to się stało, ale tak jakoś wyszło. No i tak jakoś to mniej więcej wyglądało, że później zrobiłem pierwszą misję e, questo na Zao, żeby tutaj sobie właśnie wejść na parne pola, bo znalazłem ekipę czterech chłopów i na cztery wocki mieliśmy iść na Hunta. Tutaj właśnie, co zobaczycie w następnym odcinku i do zobaczenia. Bye bye.